Przenosimy się dzisiaj do Kambodży. Skomentujemy przemyślenia Filipa w Azji, mieszkającego w tym kraju od czterech miesięcy. Zaczynamy? Kambodża to kraj w południowo-wschodniej Azji, na Półwyspie Indochińskim, nad Zatoką Tajską. Graniczy od zachodu i północy z Tajlandią, od północy z Laosem, od wschodu z Wietnamem. Kambodża ma około szesnaście milionów mieszkańców, z czego większość to Khmerowie, wyznający buddyzm. Kambodża jest jednym z najbiedniejszych krajów świata, zajmuje sto czterdzieste szóste miejsce na sto osiemdziesiąt dziewięć w rankingu rozwoju społecznego O N Z. Dodam tylko, że Polska w tym rankingu zajmuje miejsce trzydzieste czwarte, określana jest jako kraj bardzo wysoko rozwinięty, natomiast y, prawdopodobnie wskoczymy też do G dwadzieścia. Tymczasem Kambodża ma wiele pięknych miejsc, takich jak słynne świątynie Angkor Wat, malownicze wyspy czy bujne lasy tropikalne. Jednak ma też wiele problemów, z którymi mieszkańcy muszą się zmagać na co dzień. Oddajmy głos mieszkańcowi.
Witam, witam, piękni ludzie i tak dalej. To z głowy. Dużo krajów non-stop inwestuje w ten kraj. Jest to czymś pozytywnym. Natomiast Kambodża nic nie produkuje swojego własnego. Nie mają swoich soków, takich wiesz, firm, żeby to sprzedawać. Wszystko, talerze, jedzenie to importują z takich krajów jak Tajlandia, Wietnam, Wielka Brytania, U S A, Chiny Ludowe, Korea Południowa, też dosyć dużo tego jest. A nic nie mają swojego. Dlaczego to jest dużym problemem? Ponieważ zachodnie inwestycje, te, nie, zachodnie inwestycje to jest błędne słowo, zagraniczne inwestycje trzeba za to kiedyś w momencie spłacić. I jak ten kraj ma zarobić pieniądze, jak oni nic swojego nie produkują? Zobacz na Laos, niedawno się zaczął rozwijać i ma dużo większe G D P niż Kambodża. Tylko dlatego, bo zaczęli swoją fabrykę już parę otwierać. No tak, w Kambodży masz piwo, mm, ryż, jakieś whisky, no ale co to jest? To jest tylko mała ilość, co powinno się produkować. Oni nie produkują mebli, na przykład nie widziałem. Oczywiście na pewno są jakieś tradycyjne, ale mm, weźcie też pod uwagę, weźcie to wszystko z szczyptą soli. Ja jestem w Siem Reap, a nie w Phnom Penh. Mm, to ja tylko wnioskuję z rzeczy, które ja widzę w Siem Reap.
No tak, trudno się nie zgodzić. Gospodarka Kambodży opiera się głównie na dwóch sektorach, rolnictwie i turystyce. Według encyklopedii P W N rolnictwo stanowi podstawę gospodarki, która została zniszczona w wyniku długotrwałej wojny i otrzymują też pomoc finansową międzynarodową. Turystyka jest drugim najważniejszym tematem. P K B rośnie na poziomie osiem procent, ale kraj boryka się z wieloma problemami, takimi jak ubóstwo, korupcja, niestabilność polityczna i prawna, niska konkurencyjność, zależność od zagranicznego kapitału, głównie chińskiego. No masz rację, to jest duży minus. Ale po co wy żeście tam kurwa pojechali? <laughs> Bo tego nie zrozumiem.
Mm. Kolejny minus. Za wszystko musisz płacić. Nie ma, pójdziesz sobie do parku, w dzicz, za darmo. Musisz też płacić, ale generalnie też płacisz za darmo. pięć dolarów za, za park, za tu i tam, różnie bywa. Na przykład pójść na rzekę, musisz zapłacić za wejście i wziąć łódkę, mimo że nie chcesz, chcesz tylko zobaczyć, to ci nie pozwolą. Ochroniarze stoją i tak dalej, wszystkiego pilnują. Są czasami punkty kontroli z prowincji do prowincji, także yy, mogą zamknąć przejście graniczne do innej prowincji na jakiś czas, albo zamknąć tylko dla y, turystów, albo jakiś rejon, tak dalej. Trzeci minus to był, nie, nie jest chętna do białych ludzi, że jak jesteś biały, to od razu masz więcej pieniędzy, to jest nieprawda. Mili ludzie też są. To minus taki, że na dania kulinarne w Kambodży są słabe. Masz, nie wiem, z trzy dania. Jakąś zupkę, jakiś tam ryż z warzywami, Jakaś świnia nieprzyprawiona w ogóle za darmo. Oni żyją swoją przeszłością, oni kiedyś byli wielcy, jak Polaki, że Rzeczpospolita Polska z tą Litwą, Imperium Khmerskie, nienawiść do Tajlandii. Ale czy to jest złe? I wracamy teraz do plusów. Mm. Minus jest taki, że on za szybko się rozwija. Jest coś za szybko, to też nikt nie może na tym nadążyć, przez co domy, mieszkania, wieżowce stoją puste za darmo. Oni też powinni budować fabryki, moim zdaniem. Jakieś cementownie, jakieś y, fabryki, y, elektrownie, y, motoryzację, y, byle co, a nie tylko whisky, piwo i to wszystko. Odwiedźcie coś o uniwersum, coś o pośmianie się, macie Palmowy Raj, Billy Menadżer, jakaś świnia.
Dzięki za oglądanie. Jak się podobało, zostaw łapkę w górę. Jak się nie podobało, łapkę w dół. Jak chcesz, to udostępnij dalej. Jeśli chcesz wesprzeć kanał, zapraszam. Buy Coffee to slash Billy Menadżer i wbijajcie na kanał Filip z Azji. To ten gościu, który właśnie wystąpił w naszym filmie. Trzymajcie się, nara.